Sława bracia i siostry. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu o doskonałych <clears throat> i wspaniałych bredniach, które zgodnie z komentarzem Ireny ludność rodzaju ludzkiego niszczy, ale niestety żyjemy w takim, a nie innym świecie na chwilę obecną i warto jest znać język okultystyczny, występujący obok języka żywego, czyli naszego języka polskiego. Mamy też język okultystyczny, o którym mówię i dlaczego ten język warto rozumieć. Zwłaszcza jeżeli chodzi o to, co nas otacza i dlaczego tak wszystko to funkcjonuje, dlaczego mamy prawo admiralicji, skąd ono się wzięło i tak dalej, i tak dalej. Zanim jednak przejdę do tematu, a dzisiejszym tematem jest jak rozszyfrować słowa, aby odnaleźć ich głębsze znaczenie. Dalszy rozdział <clears throat> w książce Magia Słów. Chciałbym podziękować wszystkim za komentarze, które mnie motywują, zwłaszcza właśnie takie, Irenko, jak od Ciebie, motywuje mnie do tego, żeby w dalszym ciągu omówić o tym, co jest ważne, co jest warte zapoznania, żeby zrozumieć to wszystko. Wszystko pochodzi z języka angielskiego, z języka okultystycznego. I żeby zrozumieć znaczenie tego wszystkiego, należy się nad tym językiem troszeczkę pochylić. Dlatego prowadzę akurat ten, a nie inny temat. I na podstawie takiej, a nie innej właśnie książki. Jeszcze raz dziękuję za Wasze komentarze, za Wasze subskrypcje, za Wasze wsparcie mentalne i nie tylko. Na wszystkich praktycznie poziomach. Gdyby nie Wy, przypuszczam, że zrezygnowałbym już z prowadzenia tego kanału. Aczkolwiek tematy, no żyjemy w takim świecie, że trzeba w jakiś sposób to, co się uważa za ważne, przekazywać, aby jak najszersza rzesza ludzi, człowieków się obudziła i zaczęła myśleć samodzielnie. Przypominam także, że kanał mój jest czysto i wyłącznie kanałem edukacyjnym, na którym, tak jak już wspomniałem, przekazuję różnego rodzaju informacje, które uważam, że są godne <clears throat> tego, żeby się nad nimi pochylić. Zachęcam wszystkich do szukania w sieci, do zgłębiania tematów, żebyście mogli to zweryfikować, bo ja mogę się mylić odnośnie pewnych kwestii i tak dalej. Dlatego zachęcam Was do analizowania tego wszystkiego i tak dalej. Zapraszam też na bloga. Dostałem kilka wiadomości, że blog nie działa. No, istnieje blog, działa. Wkleiłem na nowo link. Być może w ostatnich trzech filmikach, być może będzie funkcjonował aktualnie pod tym linkiem, który jest. <clears throat> Ale przejdźmy do tematu. Jak rozszyfrować słowa, aby odnaleźć ich głębsze znaczenie? No właśnie. Aby znaleźć głębsze znaczenie słów, należy spojrzeć poza ich powszechne definicje. Dokładniej mówiąc, trzeba spojrzeć pod ich powierzchnię, rozebrać na czynniki pierwsze, czyli ich warstwy, i drobiazgowo zbadać je pod wieloma różnymi kątami. Oznacza to, że być może w wielu wypadkach będziemy używali różnych słowników etymologicznych, czy też innych. Będziemy zmieniać układ liter, będziemy badać ich pochodzenie tych różnych słów i tak dalej. Będziemy zmieniać układ liter za pomocą sztuki anagramów. Można także użyć tak zwanej sztuki homofonów, ażeby pomóc sobie znaleźć słowa, które brzmią podobnie do słów, które badamy. <clears throat> Homofon to słowo wymawiane tak samo jak inne fonetycznie, ale różniące się zapisem wielokrotnie i znaczeniem. Tak jak na przykład słowo hire and air. Tak? Dokładnie. <clears throat> Kiedy już znajdziemy pochodzenie słowa, rozbierając jego warstwy, skrupulatnie studiując je pod wieloma różnymi kątami, prawdziwa intencja i znaczenie danego słowa często jak magia, w magiczny sposób stają się zauważalne wewnątrz naszego umysłu. Tak więc za każdym razem, gdy będziemy badali jakiekolwiek słowo, nie tylko analizując jego wartość nominalną, ale także jego pochodzenie, przyrostek, przedrostek i tak dalej. Ponadto zwróćmy uwagę na inne słowa, które brzmią podobnie do tego, które badamy. Słowo, <clears throat> którego głębsze znaczenie możemy chcieć poznać, to chrzest. <clears throat> Kiedy skrupulatnie przyjrzymy się słowu temu chrzest, covenant, i przestudiujemy jego definicję, aby zobaczyć, jakie inne słowa są z nim związane, powinniśmy w końcu dojść do wniosku, że chrzest zewnętrzny jest magicznym rytuałem. Kiedy ktoś zostaje ochrzczony z zewnątrz, uważa się, że zawarł przymierze z Panem. Tak? To jest właśnie ten covenant with the Lord. Covenant with the Lord, tak?
Jako rzeczownik słowo przymierze, czyli konwent, covenant, pochodzi od łacińskiego słowa convenire, co oznacza zebrać się razem, zjednoczyć, być odpowiednim, zgodzić się. I jako czasownik etymologicznie oznacza zawrzeć formalne porozumienie lub umowę. Słowo przymierze jako rzeczownik <clears throat> oznacza również umowę, zwykle formalną, pomiędzy dwoma lub więcej osobami, aby zrobić lub nie zrobić czegoś określonego lub uroczystą umowę pomiędzy członkami Kościoła, aby działać razem w harmonii z nakazami Ewangelii. Kiedy słowo przymierze jest rozdzielone na dwa słowa, czyli konwenant, przepraszam, jest rozdzielone na dwa słowa, przekształca się w słowo con, conven und ent. Tak? Sufiks ent, przyrostek, czyli mamy słowo przymierze i przyrostek ent, czyli coven i ent. Przy czym słowo coven oznacza zgromadzenie czarownic, zwłaszcza grupę 13. Etymologicznie oznacza to spotkanie, zebranie, zgromadzenie. <clears throat> Przy czym definicja ant to powodujący lub wykonujący jakąś czynność lub istniejący w pewnym stanie środek, który wykonuje jakąś czynność. Może również oznaczać służący w charakterze. W języku tureckim słowo ant oznacza przysięgę. Jeśli chodzi o słowo lord, oznacza ono osobę, która ma władzę, kontrolę lub moc nad innymi. Pan, szef lub władca. Oto jedna z definicji ant w dictionary.com, czyli w słowniku języka, no dictionary.com. No zresztą. Przyrostek tworzący przymiotniki i rzeczowniki od czasowników, występujący pierwotnie w zapożyczeniach z języka francuskiego i łaciny, pleasant, constant, servant i produktywny w języku angielskim na tym modelu. Ant ma ogólne znaczenie, charakteryzujące się lub służący w charakterze tego, który jest nazwany przez rdzeń. Ascendent, pretendent.
Pretendant, ascendant. Szczególnie w tworzeniu rzeczowników oznaczających ludzkich agentów w czynnościach prawnych lub innych formalnych procedurach. Tenant, defendant, applicant, contestant. Bold emphasis added. Ok. Jedziemy dalej z tymi słowami. Zakończenie, zanim zakończymy nasze badanie słowa chrzest, musimy przestudiować jedną z jego definicji, która brzmi uroczyste zanurzenie w wodzie lub nałożenie wody jako obrzęd inicjacyjny lub sakrament Kościoła chrześcijańskiego. Słowo w poprzednim zdaniu, które musimy dokładnie zbadać, to obrzęd, oznaczające formalną lub ceremonialną czynność lub procedurę przepisaną lub zwyczajowo przyjętą w religijnym lub innym uroczystym użyciu. Ważne jest, aby wiedzieć, że słowo obrzęd ma silny związek ze słowem rytuał. W rzeczywistości słowo rytuał, czyli ritualis, pochodzi bezpośrednio od łacińskiego słowa ritualis, co oznacza odnoszący się do religijnych obrzędów. Rytuały są często używane do grupy, organizacji lub społeczeństwa. Rytuały są popularne wśród tajnych stowarzyszeń, takich jak jezuici i masoni. Fonetycznie rytuał to jest pisać. Write is write. To oznacza śledzić lub formować znaki, litery, słowa i tym podobne. Na powierzchni jakiegoś materiału, jak piórem, ołówkiem lub innym instrumentem lub środkiem wpisywać, notować. Ważne jest, aby wiedzieć, że słowa składają się z liter, które są sigilami. Słowo sigil oznacza wpisany lub namalowany symbol uważany za posiadający magiczną moc.
Dlatego właśnie tworzenie słów z liter nazywane jest ortografią. Innymi słowy, kiedy piszesz, zapisujesz słowa, bawisz się magicznymi zaklęciami. Dobra. Pamiętajmy, że magia może być używana do dobrych lub złych celów. W oparciu o większość definicji dotychczasowych, o których rozmawialiśmy, no właśnie. W oparciu o większość definicji dotychczasowych, które żeśmy omawiali. Jedźmy dalej. Głębsze znaczenie słowa chrzest to umowa, kontrakt z przymierzem kontrolowanym przez czarownicę lub lordów, panów, tak? Dlatego kiedy ludzie są chrzczeni, zgodzili się służyć w charakterze przymierza lub zawrzeć umowę z przymierzem, które jest kontrolowane przez panów lub czarownice. Pytanie, jakie ludzie powinni sobie zadać, brzmi, czy ten, który dokonuje chrztu, jest członkiem przymierza prawdziwego Pana, czy też jest członkiem przymierza czarownic, które czczą fałszywych bogów? Czarownicami, które przeniknęły do wielu kościołów na ziemi, są ciemni magowie. Ci magowie mają mistrzów, którzy są znani jako demony. Ich demoniczni mistrzowie są panami, z którymi ludzie zawierają umowy, kiedy zgadzają się na chrzest przez sługusów czarnych magów. Dlatego tak ważne jest, aby wiedzieć, kto tak naprawdę rządzi Kościołem, zanim zgodzimy się na chrzest przez członka tego Kościoła. Proces zewnętrznego chrztu obiecuje ciało, umysł i duszę mężczyzny, obmywa kobiety lub dziecka i obiecuje przymierzu Kościoła, które może być kontrolowane przez przymierze prawdziwego Pana lub przymierze czarownic, które czczą fałszywych bogów. Jeśli chodzisz do kościoła, możesz chcieć naprawdę się nad tym zastanowić, zanim weźmiesz udział w jakimkolwiek chrzcie. Prawdziwy chrzest odbywa się w ciele, a nie poza nim.
Z tego powodu zewnętrzny chrzest nie daje ludziom możliwości osiągnięcia duchowej wolności. Kościoły, które praktykują zewnętrzny chrzest, wprowadzają swoich członków w błąd, ponieważ zewnętrzny chrzest nie może zbawić ich członków od grzechu pierworodnego. Wzniesienie się ponad grzech pierworodny wymaga przemiany od wewnątrz, co oznacza, że jeśli ktoś się narodzi, jeśli ktoś nie narodzi się z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. To, czego te kościoły nie uczą ludzi, to fakt, że prawdziwy Kościół Boży jest ciałem człowieka. Bez względu na to, czy jest to mężczyzna, czy kobieta. Biblia mówi nawet, że wy jesteście świątynią Boga. A On jest głową ciała Kościoła, który jest początkiem pierworodnym z martwych, aby we wszystkim miał pierwszeństwo. List do Kolosan, pierwszy rozdział, 18 werset. Czy nie wiesz, że jesteś świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w tobie? Jeśli ktoś zbezcześcił świątynię Boga, Bóg go zniszczy. Albowiem święta jest świątynia Boga, którą wy jesteście. Pierwszy list do Koryntian 3, 16, 17. Dzisiaj prawie wszystkie kościoły i instytucje religijne nie uczą nas, jak osiągnąć duchową wolność. To, w czym są dobre, to uczenie nas, jak czcić zewnętrznego Zbawiciela. Kiedy czcisz jakiegoś <clears throat> zewnętrznego Zbawiciela, to pozbawia cię praw, osłabiając twoje duchowe moce. Co więcej, w gruncie rzeczy mówisz Bogu, że nie dał ci niezbędnych mocy duchowych, abyś mógł osiągnąć duchową wolność. To jest obraza dla Stwórcy, dla Boga. Kiedy rozważasz te informacje, powinieneś zdać sobie sprawę, że większość instytucji religijnych jest świetna w uczeniu nas obezwładniających przekonań. Bóg, Stwórca niebios i ziemi, dał ci swoje najcenniejsze dary prawie bez żadnych zobowiązań. Niektóre z tych darów, duchowe moce, to twoje naturalne prawa oraz moc myślenia, myśl, świadomość, miłość, wyobraźnia, kreatywność i świadomość, które są tymi samymi duchowymi mocami, których Bóg użył do stworzenia nieba i ziemi. Te duchowe moce Mają nieskończony potencjał, a zatem ty, ja, my również mamy nieskończony potencjał. Kiedykolwiek czcimy zewnętrznego Zbawiciela, polegamy na instytucji religijnej, która ma nas zbawić lub odmawiamy bronienia swoich naturalnych praw, w pewnym sensie wyrzucamy duchowe dary Boga do kosza, tym samym nie szanując siebie i jednocześnie nie szanując Boga. Innymi słowy, obrażamy Boga za każdym razem, gdy oddajemy cześć zewnętrznemu Zbawicielowi. Gdybyś był Bogiem, czy chciałbyś pomagać bandzie nieodpowiedzialnych ludzi, którzy ciągle cię obrażają? Program zewnętrznego Zbawiciela jest operacją psychologiczną i magicznym zaklęciem, które jest używane przez ciemne siły do zniewolenia naszego ciała, umysłu i duszy, zamieniając nas w tchórzliwych niewolników, którzy mają być uważani jako biologiczne akumulatory. Im szybciej każdy z nas zda sobie z tego sprawę, tym szybciej będziemy mogli wznieść się ponad ich sztuczny matrix i uwolnić swoje ciało, umysł i duszę. Mamy już wszystkie duchowe moce niezbędne do osiągnięcia duchowej wolności, więc mądrze byłoby przyjąć odpowiedzialność za swój duchowy rozwój i nauczyć się, jak korzystać ze swoich duchowych mocy. Jednym z kluczy do korzystania z duchowych mocy jest nauczenie się, jak mądrze używać słów. Używając właściwych słów, możemy rozkazać siłom Bożym, aby wymusiły sprawiedliwość i wprowadziły naszą wolę w czyn. To by było na dzisiaj tyle. Myślę, że te bzdury i te brednie, o których dzisiaj mówiłem na temat języka okultystycznego, były interesujące na tyle, że będziecie chcieli słuchać kolejnych odcinków. Zapraszam na mojego bloga. Jeżeli ktoś ma ochotę postawić mi kawę lub ciastko, wszystko znajdziecie w opisie filmu. Myślę, że majówka będzie cudowna. Wszystkim życzę miłego i wspaniałego dnia i wspaniałej majówki. Zapraszam na kolejne odcinki. Na pewno będzie ciekawie. Sława, bracia i siostry.